Czy korzystasz z różnych systemów informatycznych, a dane produkcyjne gromadzisz w wielu arkuszach Excel? A może zapisujesz wszystko na kartkach? Dodatkowo nie wiesz, w jaki sposób określić rzeczywisty koszt produktu i jaka marża będzie dla niego odpowiednia? Posiadając odpowiednie narzędzia, będziesz w stanie zweryfikować elementy składające się na koszt wytworzenia produktu. A co za tym idzie, uzyskasz informację o rzeczywistym koszcie wyrobu. Od wielu lat współpracujemy z firmami produkcyjnymi. Na bazie zdobytych doświadczeń wypracowaliśmy rozwiązanie, które umożliwia sprawne zarządzanie produkcją. Jest to panel produkcyjny, który łącząc się z systemem Business Central umożliwia identyfikację kluczowych elementów składających się na koszt produktu. Chcesz dowiedzieć się, ile dokładnie kosztuje Cię produkcja wyrobu gotowego? Poznaj pięć kluczowych funkcjonalności opracowanego przez nas panelu produkcyjnego, które Ci to umożliwią. Rejestracja czasu trwania operacji, rejestracja braków, możliwość rejestrowania przezbrojeń i przerw podczas trwania danej operacji, rejestracja czasu pracy pracowników, rejestracja zużycia komponentów w czasie rzeczywistym. Wykorzystując technologię Power B I, stworzyliśmy też narzędzie uzupełniające, czyli raport produkcyjny, który pozwala w łatwy sposób analizować dane produkcyjne. Jest to szczególnie wygodne narzędzie dla osób decyzyjnych w firmie. Menadżerowie bądź kierownicy produkcji otrzymują szczegółowe informacje na temat stanów magazynowych, zużycia materiałów, zamówień zakupu, dzięki czemu wiedzą, co dzieje się na produkcji i mogą wyciągać odpowiednie wnioski. System E R P Business Central poszerzony o raport produkcyjny oraz panel produkcyjny zapewnią Ci dostęp do aktualnych danych i czytelnych raportów, dzięki czemu będziesz w stanie podejmować lepsze decyzje biznesowe. Nasi specjaliści mają doświadczenie nie tylko we wdrożeniach systemów E R P, ale również praktykę w branży produkcyjnej. Wśród ekspertów Nav dwadzieścia cztery są osoby, które były odpowiedzialne za zarządzanie produkcją. Dlatego jeśli chcesz poznać więcej funkcji wspomnianego rozwiązania oraz zobaczyć, jak można je wykorzystać w Twojej firmie, zachęcamy do umówienia się na bezpłatną prezentację systemu. Podczas spotkania chętnie porozmawiamy również na temat potrzeb Twojego przedsiębiorstwa, dzięki czemu będziemy mogli przedstawić najrozsądniejsze podejście do zmian w Twojej organizacji.